Hej, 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 z tej strony Melissa. Witam Was z kasa, gdyż chciałabym pierwszy raz chyba od wielu, wielu lat stworzyć simkę całkowicie bez żadnych modów. Jak widzicie, wszystkie C C wyjęłam. Nie mam ani ciał, ani karnacji, nie mam żadnych ubrań C C. Nic tu nie ma. Nie mam pojęcia, jak się do tego zabrać. No, tak więc zaczynajmy. Nie wiem, może komplety albo mm, kombinezony. Gdzie są? Nie ma komplety, dobra. To te są bardzo ładne, czasami ich używam. Twarz już trochę sobie ogarnęłam, żeby było mi łatwiej, ale no bez skina to to nie jest to samo. I bez, przede wszystkim bez żadnych rzęs. Nie mam rzęs. Mm, nie wiem, jak w ogóle. Dobra, to może dajmy jej jakieś pieprzyki albo o, piegi. Piegi są urocze, dobra. Piegi mogą być. Te. A to są jeszcze... Czy to są... Nie. To są zmiany potrądzikowe? To nie wygląda ładnie. Te są dużo lepsze, takie delikatniejsze. Dobra. Oczy. Właśnie, nie ma soczewek. Musimy wybrać jakieś oczy, które będą ładnie wyglądały. Dobra, te są ładne. Lubię ciemne oczy. Sama mam jasne i nie wiem, czy to jest zasada, że y, takie jak ich nie masz, takie właśnie ci się podobają. Ale no, bardzo mi się podobają ciemne oczy. Ciemnoniebieskie, brązowe, czarne uwielbiam. No to może lecimy fryzurę. Dobra, jednak z podstawy nie. Może jakieś pakiety fajne. Dobrze, to postawmy może na razie na takiego kucyka. Makijaż może jeszcze nie, dodatki. Dobra, to najpierw strój. Może taką basicową bluzkę? Białe do wszystkiego w sumie pasuje, nie? <laughs> O, tak bym się ubrała. Jakieś, o, kolorowe spodnie. Chyba że zostanę przy tych niebieskich. To teraz jakieś buty. To jest naprawdę ciężkie wybrać coś, kiedy jest się przyzwyczajonym do tego, że ma się takie uniwersalne mody.
Które pasują do wszystkiego. Nie, no trampki? Nie no, chyba do tej stylizacji o coś bardziej eleganckiego. Chyba takie coś. Aczkolwiek nie wyobrażam sobie na obcasie e, między palcami, no, no nie. Japonki na obcasie nie dziękuję. Ten ból to by musiał być ogromny. O, albo różowe. O, różowe. Tylko trochę stopę ci zmniejszę, bo taką jakąś długą <laughs> masz. Dodatki. Lecimy w paznokcie. Nie mamy rzęs, więc nic nie będzie się bagować. Trzeba dostrzegać zawsze jakieś pozytywy. Bransoletki. Kiedy ja ostatnio dałam komuś bransoletki? Dobra, to jak już mamy taką bazę, to lecimy w makijaż. I tutaj no musi, musi być po prostu kreska. Nawet taka delikatna. Ojej, czemu ona jest tak do góry? Czemu to jest tak źle zrobione? O, ojej. Mm, no, mały koszmarek, że tak powiem. Ta najdelikatniejsza jednak chyba tylko się nadaje. Jakiś cień. Cienie są spoko. Jednak nie, cofam to za szybko, to powiedziałam, zapeszyłam. Co to jest? Ktoś naprawdę tak daje taki makijaż swoim simom? Mm, dobra, to jest takie w miarę, bo ten rozświetlacz jest w kąciku, ale nie ma czegoś bardziej brązowego. O, policzki różu, no tak nie za bardzo daje, ale może właśnie ten bronzer, coś takiego. Ja nie wiedziałam, że to będzie takie trudne, że to są tak złe rzeczy. Nie no, postawimy na coś mocniejszego, ale och, nie podoba mi się to ani trochę. I teraz usta muszę ci zmienić kształt, bo ta szminka brzydko wygląda. Jak ciężko wybrać jakieś spoko usta bez presetów. <laughs> Przyznaję się, że bez bicia, że mam z tym problem. Dobra, takie chyba mogą być. Aczkolwiek nie wiem, czy to nie są takie <laughs> same, jak miała. Dobra. Biżuteria. Naszyjnik. Tu musi być jakiś naszyjnik, bo masz bardzo goły dekolt. Ale masz srebrne bransoletki, więc w srebro byśmy poszli, ale... Mm. Mm. Nie ma czegoś takiego na co dzień, no ale nie na sznurku. Jakby to było na łańcuszku, byłoby lepiej. O, no coś takiego, ale musi być srebro. I nie ma, oczywiście. Fajnie. Takie kółko po prostu? Czy kulka? Nie, no nie pasuje.
Gdzie są moje mody? Dobra, dałam jej taki, ale no, też mi się nie podoba. W ogóle... Mm, no nie. Brzydko wykonany <laughs> jest. Jakieś kolczyki. Te lubię. Te są sprawdzone, to chyba damy te. Aczkolwiek one nie pasują kompletnie do tej stylizacji. No to damy zwykłe kółka? Okej. To wygląda ładnie. No to strój codzienny chyba mamy zrobiony. Lecimy w oficjalny. Tu fryzurę chciałabym, żeby miała inną, jednak rozpuszczone. Okej, i tutaj makijaż klasyk, cienka kreska. Makijaż chyba potem dobiorę do sukienki. Ta jest całkiem spoko. Uuu, jakie ona ma... Wow, nie wiedziałam nawet, że ona ma takie wzory. Jestem mile zaskoczona. Kwiatuszki. Dobra, zostaną kwiatuszki. I do tego nie mam szpilek. Mhm, ale dobrze, że w tej sukience za bardzo ich nie widać. Damy takie złote. Pazury. Tu będą pasować każde, bo są wszystkie kolory na tej sukience. Bransoletki. Nie, dobra, chyba albo taki kwiatek. No bo nie chcę przytłoczyć tej sukienki. Dobra, pomarańczowy pasuje. Tu naszyjnika na szczęście nie musimy dawać, bo są po prostu brzydkie, ale makijaż musimy jakiś. Ale teraz, o, ale sobie zrobiłam teraz wyzwanie, bo makijaż nie może być mocny, żeby jakoś wyrównał się z tą sukienką. Nie, no to wyglądasz, jakbyś miała nie wiem co na tych powiekach. A ten? Taki, ojej. Ojejka. Jak klaun. Ja nie mogę. Kto to tworzył? Oni patrzyli na to, zanim to w ogóle wysłali? Okej, i teraz szminka. Nie, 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 nie. Trzy razy nie. Taka, o, ładny kolor. Ale goło bez tych rzęs. Tak pusto, no ewidentnie tu się, tu brakuje rzęs. Nie jest tak źle, myślę. Dobra, strój sportowy. Tu nie będzie trudno, bo są bardzo ładne te stroje. Takie dopracowane. O, to też używam często. Nie wiem, czy w kolorki pójść. Dobra, takie coś. Takie coś będzie ok. Dobra. Te leginsy też często używam, bo są fajnie wysokie, bo zazwyczaj spodnie no są takie. No nie.
W ogóle te mnie rozwalają. Naprawdę ktoś jeszcze nosi takie spodnie? One do czegoś pasują? Ale to tylko moje <laughs> zdanie. Te są ok. I buty sportowe jakieś, te też są super. Używam ich często. Białe. Ale teraz masz małe stópki. A w tych butach tutaj masz takie długie. Dobra. To do sportowego nie musimy dawać makijażu, do snu tak samo. Ale do snu możemy poszaleć trochę z tymi ubraniami, bo doszły w, tej, w tym pakiecie, nie? Kolekcji. I to jest ładne. Naprawdę bardzo ładne. Uuu, to ma takie kolorki. Też nie wiedziałam, <laughs> ile ja się dowiem. Dzięki temu, te, temu challenge'u. Dobra, do spania myślę, że jest okej. Może jakieś skarpety bym jej dała zamiast tych kapci? O. Zamiast kapci. Takie, ojej, nie takie. A są jakieś takie dłuższe białe? Mm. No, chciałam długie białe. O. I na imprezę. Ale fajne rajstopki. Pokaż je. A, to są takie skarpety. No to już mniej fajne. Co w ogóle się tutaj z nimi... No dobra, nie podobają mi się. <laughs> Ładnie tylko wyglądały na miniaturze. Okej, to jest super. Nie wiem, w co pójść, czy w coś bardziej eleganckiego, czy może po prostu coś takiego. Ja bym tak poszła. No to znaczy jeszcze spodnie, bez spodni bym nie poszła. No i tu pojawia się problem, żeby znaleźć spodnie, które będą ładnie wyglądały. Chyba tu gdzieś u góry były? O, te są, te, te są bardzo spoko. Bardzo. Ale bardzo smutnie wygląda jak na imprezę. Dobra, to poszalejemy trochę z górą. Jednak musimy coś zmienić. Całkowicie zmieniłam koncept. Myślę, że tak będzie lepiej. I dajemy jakieś pazury i makijaż. Dobra, makijaż mamy jako taki. No i chyba coś na szyję jeszcze znajdziemy. O, dobra, to tutaj pasuje. Kolczyki. No dobra, nie wiem, może te kółeczka po prostu. Albo o te. Nie, one są jeden szary, czemu? No, tak fajnie. Może być. Do pływania nie było problemu, bo często używam tego kompletu, bo jest naprawdę bardzo ładny. Ale teraz przynajmniej możemy zakryć ten nieszczęsny brak rzęs jakimiś okularami. O, Które kompletnie nie pasują. What? No czemu? Żadne. A takie pilotki zwykłe? Dobra. Te, mo- te mogą być. No ale mm, jak są C C, to one są takie fajne, przejrzyste, a te są takie mm, no słabe. Nic przez nie nie widać. O, na gorącą pogodę nie będzie tak ciężko, bo automatycznie w tych spodenkach wyskoczyła, które są bardzo ładne. No i jakieś sandałki. Może białe. Nie ma białych, są tylko beżowe. No to brązowe, żeby do paska pasowały. Tutaj lecimy z ładnym brązerem. Ładnym, ładnym proszę. Uuu, a może by tak... No nie. Ładne są te makijaże, ale nie tak na co dzień. Na jakiś event. Mhm, jak najbardziej. Dobra, w sumie tutaj on nie wygląda tak źle. Kolczyki to bym chciała te duże kółka. Gdzie one są? Tutaj. I ostatnie. Jest ta simka taka bardzo basicowa, więc nie wiem, czy czasem nie dam jej po prostu takiego sweterka. O, biały. O, biały. No, ładny. I takie leginsy to są w sumie chyba. Tylko pewnie koloru nie będzie, nie? No nie. Brązowe bym chciała. U, dobra. Mam brązowe spodnie. Gdzie są moje wszystkie kozaki? A może w końcu te buty damy? Ale żeby się tak wyróżniały. No, całkiem, całkiem. Tylko teraz te spodnie mi nie pasują. O, a może taki akcent wzorzysty? Dobra. Zostawiam to. Pazury jakieś kolorowe. Jak zwykle te kreski. Tylko te kreski się nadają, bo... No szkoda komentować. O, i tutaj złote kolczyki pasują. I może jakąś czapkę? No nie. Nie. <laughs> To nie ten styl. Dobra, rezygnuję z czapki. I co, jak wam się podoba Simka bez modów? Nie jest tak źle. Myślałam, że będzie dużo gorzej, ale całkiem ładne ubrania są w grze. Tylko ten skin i rzęsy, no aż się prosi, żeby tylko tutaj nałożyć. Dobra. Ja daję jej losowe cechy, jakąś tam aspirację, losowe imię i nazwisko. Krystyna Kurek. Okej, i <laughs> niechlujna adeptka recyklingu i kreatywna. Idealnie, idealnie. Ja tą simkę wam wrzucam do galerii. Możecie nią grać. Zostawcie łapkę w górę, komentarz, co myślicie o tej simce i cześć!